Cześć, z tej strony Arkadiusz Misiałowski. Dzisiaj powitam Was w pierwszej konferencji do Sweet M M A. Oczywiście wszyscy dzisiejsi zawodnicy pojawią się tutaj, także będzie konferencja podzielona na trzy części, także polecam oglądać. No i co? Mm, może jeszcze powiem o sponsorach. Mm, naszym sponsorem jest V L Bet, Ekstremali Hobby i C P O. Także z-, zaklaskajcie. Dobrze, mm, połowa sali zaklaskała. Dobrze, także zaczynamy i zaprosimy najpierw naszego włodarza. Zapraszamy włodarza, a jest nim Wojtek Owca! Wchodzimy tutaj, proszę bardzo. Nasz Wojtek Owca wchodzi. O, oczywiście. Siema. Może chcesz coś powiedzieć do mikrofonu. Cześć, z tej strony Wojtek Owca. No i to będzie pierwsza gala w historii Sweet M M A. Także fajnie by było, jakbyście zostali do końca. Będzie się na pewno działo, będą dymy, także oglądajcie. No i co? Zapraszamy pierwszego zawodnika chyba. A to będzie Kamil Sowsan! Dawaj, Kamil. Dawaj, Sowsan, wchodzimy. Dawaj. Siema. Siema. No i idziesz, Kamil. Tutaj, tak, tutaj ty siedzisz. Zapraszamy. Okej. A teraz powitamy drugiego zawodnika. A jest nim jego przeciwnik. Dzisiaj go poznacie. Olech Jabłuszkiewicz. Zapraszamy. Olek, dawaj, wbijaj tutaj. Oczywiście szacunek oddany. Siema. Siema. Siadaj, siadaj. Dobrze. Także teraz zaprosimy kobiety. A pierwszą kobietą będzie Ewelina Królikowska.
Zapraszamy, zapraszamy, zapraszamy. Tutaj oczywiście piąteczki z każdym zbite. Piąteczki, ok. No i, no i siadaj. Siadaj. Zaprośmy jej przeciwniczkę. A będzie to Esmeralda Sarnewska! Zapraszamy, zapraszamy, zapraszamy. Zapraszamy, zapraszamy. Tutaj zapraszamy oczywiście. Cyk, cyk. O, nie podała ręki przeciwniczce. No. Coś czuję, że będzie tu grubo. Także chyba zaczynam konferencję. Dobrze, także chyba możemy zacząć konferencję. Zaczynamy od pierwszego pytania. Pierwsze pytanie będzie należało do y, Kamila Sowsana. Jaki jest twój stosunek do przeciwnika i czy myślisz, że masz szansę wygrać? Myślę, że mam bardzo duże szanse wygrać, ale będę na gotowości, bo wiem, że owoce zazwyczaj są bardzo zawzięci, więc no może być trochę ciężko, ale myślę, że podołam zadaniu. No i jaki jest mój stosunek przeciwnika? No mówię, że są bardzo zawzięci owoce zazwyczaj, więc myślę, że będę mógł mieć problem. Dobrze, następne pytanie pójdzie do Olecha Jabłuszkiewicza. Olech, powiedz, czy miałeś kiedyś jakieś styczności ze sportami walki? <clears throat> Oczywiście, że miałem. Miałem styczności ze sportami walki. Miałem mistrzostwa tam owoców. No i no myślę, że też mam duże szanse wygrać. Także no, będzie spoko. Okej, następne pytanie do Eweliny Królikowskiej, czyli tej głupkiej, głupkowatej głupa, grubasce. Ty, weź tam siedź cicho, teraz jest do mnie pytanie. Nie, zaraz nie będę siedziała cicho, muszę cię wyzywać, ale, ale weź się ogarnij. Te, nie ciebie teraz się pytali, dobra. Dziewczyny, spokój, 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 spokój. Teraz pytanie do Eweliny, zaraz przyjdzie na ciebie kolej Esmeralda. Okej, Ewelina, powiedz nam, za co nienawidzisz Esmeraldy? No, przez to ją nienawidzę, bo kaleczy muzykę, nie umie tego robić totalnie yy, i ma dużą buzię. Sama masz dużą buzię, nie gadaj nic na mnie i jesteś gruba, jesteś pasztetem. Rozumiesz, to występowałaś w programie, ale co ci do tego? Co ci do tego? Nie, co ci do tego? O co ci chodzi? Zaraz zostaniesz, zaraz... Ej, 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 zatrzymaj, zatrzymaj się.
O, poleciały kubki. No, nie wiem, czy to jest dobry moment, ale chyba przejdziemy do face to face'a. Tak? Chcecie zrobić face to face'a? Nie, nie, ja wolałabym nie. Ja chcę to zostawić na ważenie, ale boisz się? Boisz się? Tak, boję się troszkę. Nie, nie boję się ciebie po prostu. No przed chwilą powiedziałaś, a przejęzyczyłam się, to cicho bądź tam. Nie boję się, ale chciałam to, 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 to zostawić na, na ważenie, także nie, no ja chcę teraz face to face'a, nie obchodzi mnie to. Robimy teraz face to face, robimy face to face. Nie będzie żadnego face to face'a, co sobie myślisz? I robimy face to face'a. Dobrze, Esmeraldo, zgadzasz się na face to face'a? Nie, nie zgadzam się, nie ma takiej opcji w ogóle. No, czyli jednak nie będzie face to face'a. Ale dlaczego? Mówię wam, że ona się boi. Nie boję się ciebie. Nie boję się ciebie. No, ej, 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 stop, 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 stop. Stop. I co ty robisz? Powiedz mi, zamiast robić normalnego face to face'u, ty jakieś ataki tutaj sadzisz. Weź się ogar, kobieto. Nie, bo zaraz... Ej, dobra, nie, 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 nie. Trzeba ich przesadzić. Zamienicie się miejscami z chłopakami. No ale ja przecież nic nie robię, to ona mnie zaatakowała. Ale no właśnie dlatego chcemy to... Zacichajcie to. Ja... Ej, stop! Właśnie dlatego chcemy was przesadzić, bo przed chwilą tutaj się zaczął atak, więc musicie się przesadzić o miejsce. Dobrze. Może jeszcze jednak uda się zrobić tego face to face'a dzisiaj. Nie wiadomo. Nie, no ja nie będę robiła face to face'a, to nie ma opcji w ogóle takiej. Boisz się, boisz się po prostu i nie. Ej, zaraz wam wyłączymy mikrofon. Zaraz, nie, to ale po co, po co w ogóle? Ja nie mam siły na nią, nie będę z nim gadać. No i dobrze, nie gadaj ze mną. <clears throat> Okej. Chciałem zadać teraz pytanie y, Wojtkowi Owcy. Y, jakie są twoje odczucia z tym, że to jest pierwsza gala Sweet M M A i czy będzie kolejna gala? Nie wiadomo, czy będzie kolejna gala. Ja bym bardzo chciała zrobić kolejną galę. Tylko wiecie, muszą być przeciwnicy. No i co? No tak to będzie wyglądało. No, ba- myślę, że b- będę chciał zrobić na pewno kolejną galę. Czy to jest twoja odpowiedź? Tak, to jest moja odpowiedź. Okej, zadajmy pytanie do Olecha Jabłuszkiewicza. Powiedz...
O Jezus, co tu się stało? Dobra, coś już naprawione wszystko. Powiedz nam, jak dalekie miejsce zająłeś na mistrzostwach? Zająłem miejsce szóste. Ło, to dużo. No dużo, także myślę, że będzie dobrze. Umiem kopać, myślę, że jakimś high kickiem go wykończę. No i będzie spoko, no. Teraz pytanie do Kamila Sowsana. Miałeś już styczność z walką, nie była to walka na gali Sweet M M A, ale miałeś, miałeś również styczności ze sportem. Powiedz mi, ile dajesz sobie procent na wygraną? No oczywiście to jest sport, tu się może wszystko stać, obydwaj możemy wygrać. Ale daję sobie tak no sześćdziesiąt procent, dla niego czterdzieści procent. Nie obliżam mu w żaden sposób, ale po prostu myślę, że mam trochę większe szanse wygrać, bo miałem styczności ze sportem, duże, większe niż on. Także myślę, że będzie spoko. Dobrze, to w takim razie myślę, że będziemy kończyć teraz tą pierwszą część konferencji. Mam nadzieję, że Wam się podobało i widzimy się zaraz na kolejnej części. Okej. Chyba możemy zaczynać. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w drugiej części pierwszej konferencji Sweet M M A. Myślę, że bez zbędnego przedłużania zaprosimy przeciwników, także zaczynamy od pierwszego zawodnika. A jest nim Maksymilian Dzięciu! Dawaj mordo, wchodzisz, wchodzisz. Elo, byku. Siema. Dobrze, także siadaj. Okej, lecimy z jego przeciwnikiem. A jest nim Michał Rysiantkę. Dawaj, wchodzisz, wchodzisz. Siema. Cześć. Maksymilian Dzięcioł podjął się naprawdę ciężkiego wyzwania, ponieważ Michał Rysiantka jest wielki. On jest trochę czterdzieści kilo lepszy. Znaczy tak mówili. Zobaczymy jeszcze, jak będzie na oficjalnym ważeniu. Dobrze. Teraz zapraszamy następno, następnych zawodników. Tomek Borelnik.
Siema, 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 siema. O, cześć. Cześć, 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 cześć. Dawaj, dawaj, siadaj tutaj. Dawaj. No, także, a teraz zaprosimy jego przeciwnika. A jest nim Dawid Bobczyński. Dawaj, wchodzisz, wchodzisz, byku. Okej. Podała zostana ręka, ale tutaj naprawdę jest ogromny konflikt w tej walce. Także będzie grubo, będzie grubaśnie. Zaczynamy z pytaniami. Okej, pierwsze pytanie poleci do Maksymiliana Dzięciuła. Powiedz nam, co cię skłoniło, żeby wziąć akurat tą walkę. Chcę ogólnie pokazać, że tacy, tacy, tacy ludzie jak ja mogą, potrafią walczyć. No i chcę to pokazać. A co bardziej trenujesz, stójkę czy parter? O wiele bardziej parter trenuję, bo wiem, że z takimi bykami trzeba w parterze. Także parter trenuję, ale stójkę oczywiście też trenuję, więc jest wszystko na propsie. Okej, następne pytanie do Michała Rysiantkę. Ile dajesz procent szans przeciwnikowi na wygraną? No wiecie, to jest sport i tutaj może się wszystko zdarzyć. On mnie może nawet znokautować. No ale nie wiem, nie, nie, nie sądzę, żeby on ze mną wygrał. A przynajmniej mam taką nadzieję. No myślę, że tak osiemdziesiąt procent dla mnie, bo myślę, że go, myślę, że ta walka skończy się w pierwszej rundzie. Okej, dobrze, także przechodzimy do następnej, następnego zawodnika. A będzie to Tomek. Tomku, opowiedz nam trochę bardziej o waszym konflikcie. No to było tak, że on mnie zaczął wyzywać pod zdjęciem swoim. No i mu no odpowiedziałem, że co tam to szczeka. Typ, e, nieprawda, tak nie było. Cicho, teraz ja mówię. No i było tak, no i ustawiliśmy się na parkingu. No i... No i, i co? No i zaczęliśmy się bić, jego ekipa wleciała w nas. No i tak to wyglądało. Dobrze, teraz może zobaczymy perspektywę yy, yy, Dawida.
Ogólnie to nie wyglądało tak. Było tak, że ym, on, że ja powiedziałem, że nie lubię jednej osoby z ekipy, ym, y, Marka Jeszela. No, ale on, on myślał, że to o niego chodzi. A powiedz nam, o kogo chodzi? Nie mogę tego powiedzieć. Okej. No i on myślał, że o niego chodzi i mi zaczął tam coś gadać do mnie. Ja, ja mu odpowiedziałem szybko. No i było raz tak, że o, zobaczyliśmy, że parking... Byliśmy w tym samym mieście, spotkaliśmy się tam w parkingu. Mm, koleś próbował mi liścia wywalić, ale zrobiłem unik. Walnąłem mu gonga na łeb. On od, odleciał na kilka metrów, musiałem znowu do niego podbiec. Walnąłem mu kopa, ziomek już totalnie nie wiedział, na pięć sekund w ogóle odszedł z tego świata. Później jego ekipa wleciała, wiecie, no mam to zresztą wszystko nagrane, więc zobaczcie sobie filmiki i zobaczcie, jak on jest kłamcą. Dobrze, ja bym chciał teraz zabrać głos. Myślę, że możemy zrobić teraz face to face'a. Chcecie face to face'a? Tak! Dobrze, także yy, zaczynamy face to face'a. Chodźcie tutaj, naprzód. O, Dawid już czeka. Tomek idzie. Uwaga, pamiętajcie, że to nie parking. Zobaczymy. Ej, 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 stop, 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 stop. Już, wracać na miejsce, wracać na miejsce swoje. O, tu się stało teraz. No, porobiło się, porobiło się trochę. Dobrze, dobrze. Mm. Tomku, y, nic ci nie jest? Nie, dostałem tylko liścia, w ogóle nie wiem za co, ale spoko. Wiesz ty dobrze, za co dostałeś tego liścia. I w ogóle nie wiem, pierwszy, nie wiem kto to, ale pierwszy raz podczas Fame M M A leci mi krew, więc props dla tego, kto to zrobił. No a co, a chcesz jeszcze coś powiedzieć, Tomku? No nie wiem, myślę, że on nie powinien tak robić. Zobaczymy, co będzie w oktagonie. Dobrze, także lecimy znowu do Maksymiliana, Dzięciuła i Rysiantkę. Dzięciu, powiedz nam, czy kiedykolwiek jeszcze zobaczymy cię tutaj na walce? Myślę, że tak, myślę, że zobaczycie mnie tutaj na walce, będę walczył, kurde. I jeżeli nawet nie wygram, to i tak zobaczycie mnie na walce, bo chcę po prostu tutaj walczyć, lubię walczyć, no i będzie spoko. A ciebie? Nie, biorę tylko tą walkę, to będzie moja debiutancka walka na tej gali i więcej raczej się już tu nie pojawię, bo No, nie wiem, on mnie wyzwał do walki, ja się zgodziłem. No ale raczej już nie będę tutaj walczył, chyba że ktoś znowu będzie chciał mi postawić czoło, to rozważę coś nad tym. Dobrze, pytanie do Dawida. Powiedz nam, w której rundzie myślisz, że skończysz Tomka? No myślę, że pierwsza runda, no co tutaj za bardzo mówić. No nic nie tutaj nie powiem, nie będę go jakoś tak wyzywał, bo no wiadomo, kurde, wącha kleje i w ogóle nieważne. Myślę, że pierwsza runda. A ty co powiesz, Tomek? Oktagon zweryfikuje. Dobra, ja od razu tutaj powiem anegdotkę. Tomek, podczas porodu walenia niebieskiego ym, ym, pintka ma takie rozmiary, co czyni ją drugą największą picią po tobie. Uaaaa! Musisz być bardziej wygadany, co ty robisz? Mm. O, to było niezłe, dobrze. Myślę, że to było na koniec tej konferencji. Dużo się podziało. Yy, także co? Widzimy się na następnej części. Słuchajcie ludziska, mała zmiana planów. Jedna konferencja do Sweet M M A odbędzie się dzisiaj. Tak, dokładnie, dzisiaj się odbędzie. Także wyczekujcie, bo będzie spoko. No, także czekajcie, aż odbędzie się konferencja. No i co? No i jeszcze dzisiaj pojawi się filmik z Tube Tycoona na moim kanale, także śledźcie kanał. Elo. Okej, chyba już możemy zaczynać. Okej. Cześć, z tej strony ym, Arkadiusz Misiałowski i witamy Was w trzeciej części pierwszej konferencji do Sweet M M A. Ym, ym, z-, może przypomnijmy o, o sponsorach. V L Bet, również Ekstremali Hobby i Cipeo, więc zaklaszcie. Dobrze, także zapraszamy pierwszego zawodnika. Pierwszym zawodnikiem będzie Piotr Nie Paś. Dawaj byku, wjeżdżaj tu. Przypominamy, że Piotr Niepaś był, kiedyś odgrywał rolę wampira z Rogalina, także no, mm, może tu być grubo. A jego przeciwnikiem będzie Adrian Lisamowski.
Dawaj, byku, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. O kurde, jest przyczepiony. Dobra. <laughs> Chyba nie z tej, chyba ze złej strony weszłeś, byku. No chyba coś właśnie tak wiem. Dobra, lecimy z kolejną walką. A będzie to Mateusz Pszczółkowski. Siema Mateusz, dawaj wbijaj, wbijaj. Wbijaj. Siema. Dawaj, dawaj, siadaj tutaj. Okej. A jego przeciwnikiem będzie Marek Jeżel. Wbijaj, wbijaj tutaj, Marek. Dawaj. Siema, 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 siema. Okej, gituwa. Zaczynamy z konferencją. Pierwsze pytanie pójdzie do Piotra Niepasia. Jak czujesz się z tym, że kiedyś grałeś rolę wampira z Rogalina? I jak się czujesz z tym ogólnie, że teraz będziesz walczył w oktagonie? No, kiedyś ogólnie tak było. Eee, chłopaki mnie tu oszukali. Miałem być tutaj. Miałem być, miałem dostać zapłatę. Dostałeś zapłatę przecież. Cicho, siedź tam. Miałem dostać zapłatę większą niż mi obiecywali, grałem tą rolę. Ale okazało się, że są totalnymi frajerami, więc skończyłem z tym. No i teraz będę walczył, więc będzie spoko. Pytanie do ciebie, Adrianie Lisamonie. Co, jak się wypowiesz na temat tego, że nie zapłaciliście wystarczającej kwoty dla Piotra Nepasia? No to zapłaciliśmy przecież dobrą kwotę. Chciał na początku za to dwa tysiące, dwie, dwa, dwa pięćset. Zapłaciliśmy mu. On nagle mówi, że chciał pięć tysięcy, że my tutaj... Zresztą mamy nagrania, mamy, na, mamy wszystko, na, z, no, rozmowy, mamy screenshoty z rozmów. A więc nie uciekniesz, możemy to w każdej chwili opublikować, więc nie kłam ludzi, bo jeszcze będziesz miał przypał. Nie kłamię ludzi. O, mówiłem przecież to, że w rozmowach tak pisałem później, powiedziałem wam w żywe oczy, że jednak chcę pięć koła za to, ale, ale co mnie to obchodzi? Nie mówiłeś nic takiego, człowieku. Um, nie, nie mówiłeś nam nic takiego, nie mówiłeś nam nic takiego, nie rozumiesz tego. A w, to wcale nie mówiłem. Nie, dobra, nie, nie będę tam gadał w ogóle.
Dobra. Um, może pytanie do Mateusza Pszczółkowskiego. Powiedz nam, dlaczego wyzwałeś akurat do walki Marka Jeszczela? Ponieważ chcę udowodnić, że mali ludzie też y, mają, y, umią walczyć i umią pokonywać takich byków. No, także dlatego przyjąłem tą walkę. Znaczy, no. A ty, Marku, dlaczego zgodziłeś się na tą walkę? Zgodziłem się na tą walkę z, z jednej strony. Gdybym się nie zgodził, to mi powiedzieli, że się boję. Więc no, a ogólnie też chciałbym się zawsze spróbować w klatce i myślę, że też będzie to fajna walka do oglądania dla ludzi. Także no. Be, dlatego przyjąłem tą walkę. Okej. Może wiecie co? Mateusz Pszczółkowski i Marku Jeszczelu, chcielibyście zrobić face to face'a? Ja tam mogę zrobić face to face'a. No ja też, może w sumie spoko. Dobrze, także wychodzimy naprzód. Okej. No i Mateusz Pszczółkowski, uwaga. Zobaczymy. <laughs> No tutaj Marek prowokuje przeciwnika. Ale piona zbita. Nie ma spiny. Nie ma spiny, więc jest bardzo dobrze. Dobra. Wróćmy może do tematu wampira z Rogalina. Powiedz nam, dlaczego w ogóle to zrobiłeś? Czy chodziło ci tylko o pieniądze, czy o coś jeszcze? Nie, nie, właśnie mi to nie chodziło. Chciałem zrobić show na YouTubie i w ogóle. A pieniądze to przy okazji, bo oszukali mnie. Yy... Ja jeszcze musiałem ze swoich kosztów kupić strój. Jakie ze swoich kosztów? My ci kupiliśmy ten strój, my ogarnęliśmy tę chatę, więc nie gadaj, nie gadaj głupot. Co? Nie, ja, ja nie, on będzie mi tak cały czas się wcinał. Wcinam się, bo nie chcę, żebyś z nas robił potworów takich. Ja z was nie robię potworów, po prostu mówię, jaki jest, więc tam utkaj się, człowieku. Dobrze, myślę, że to będzie już na tyle z tej konferencji. Mam nadzieję, że wam się spodobała. No i czekajcie, bo jutro będzie zapowiedź ym, walki ym, Olecha Jabłuszkiewicza i Kamila Sowsana. Czekajcie również na konferencję drugą i na ważenie i oczywiście na galę. Także my się z wami żegnamy. Elo.